Omówiono najważniejsze sprawy.
Zobaczysz to na w w w kropka studnet kropka p l.
Witam serdecznie. Znajdujemy się w siedzibie firmy GISO Produkcja Wydarzeń. Moimi gośćmi są Państwo Wanda i Grzegorz Kujda. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy serdecznie.
Jak Państwo wiedzą, siedemnastego listopada rozpoczyna się Światowy Tydzień Przedsiębiorczości, dlatego chciałbym z Państwem porozmawiać właśnie, jak to jest być przedsiębiorcą, być przedsiębiorczym. Proszę powiedzieć, jakie były początki Państwa działalności, jak to się stało, że Państwo zdecydowali się sami być swoimi pracodawcami?
Chciałbym to wyrazić w jakimś, nie wiem, krótkim jednym zdaniu. Jest to praktycznie niemożliwe. To było kilka takich punktów kluczowych, które zadecydowały o tym, że chcieliśmy wziąć sprawy w swoje ręce. Głównie entuzjazm lat dziewięćdziesiątych, kiedy to się wszystko zaczynało, przemiany demokratyczne, co za tym idzie, e, nawoływanie z każdej strony, twórzmy tą ojczyznę na nowo. My tą drogę zaczęliśmy już znacznie wcześniej, w latach osiemdziesiątych, praktycznie od pierwszego dnia naszego małżeństwa. E, cały czas wiedzieliśmy, że, że musimy coś robić na własne konto. Na początku była to firma montująca anteny, później był to sklep telewizyjny, później klub muzyczny, aż w końcu to, co jest dzisiaj finalnym produktem, firma GISO Produkcja Wydarzeń.
Czy mógłby Pan opowiedzieć, wymienić kilka, może spektakularne sukcesy, czy też sukcesy, które dodały niewątpliwie skrzydeł, jakaś porażka, która zmieniła podejście do prowadzenia działalności, zmieniła spojrzenie na pewne sprawy?
Nie znam y, ludzi, biznesmenów, przedsiębiorców, jakby ich tam nie nazywać, y, którzy przeszli tą całą drogę od końca lat osiemdziesiątych do dzisiaj i nie odnieśliby spektakularnych sukcesów, jak to pięknie nazwałeś, i spektakularnych porażek.
Mhm.
My y, praktycznie na początku drogi to było takie właśnie wielkie, wielkie wahadło. Były czasy, kiedy odnosiliśmy niewyobrażalne dla nas sukcesy. Otwarcia fabryk z udziałem dwóch prezydentów, co do, do dzisiaj się nikomu to nie udało, a zarówno spektakularne porażki, kiedy w połowie lat dziewięćdziesiątych, kiedy kryzys zaczął panować w Polsce i przeobrażenia były tak wielkie, że nawet najmądrzejsi nie byli w stanie nadążyć za tym, co, co się dzieje. Było wtedy bardzo, bardzo trudno. Byliśmy na krawędzi. Na krawędzi musieliśmy się podnieść. dziewięćdziesiąty szósty rok był dla nas takim bardzo trudnym, kiedy wybudowaliśmy nowy klub, zmieniliśmy siedzibę i okazało się, że klasycznie przeinwestowaliśmy.
Mhm.
Tutaj młodych ludzi chciałbym, którzy wchodzą w tą drogę biznesową, przestrzec przed tym, żeby wtedy, kiedy jest najlepiej, myśleć o tym, że jutro może być gorzej.
Prowadzą Państwo działalność już osiemnaście lat. Proszę powiedzieć, czy z perspektywy czasu e, trudniejsze były początki, czy też utrzymanie firmy na rynku?
osiemnaście lat to bardzo długo. Jest to tak jakby w, w życiu człowieka jego cały ten najważniejszy okres od dzieciństwa do osiągnięcia dojrzałości. Faktem jest, że w życiu firmy tą dojrzałość już osiągnęliśmy.
Porównywać dzieciństwo do dojrzałości to zupełnie inne stany, ale emocjonalnie pierwszą odpowiedzią, jaką mogłabym udzielić, to początki są zawsze najtrudniejsze. Wymagają o wiele więcej konsekwencji, koncentracji, skierowania na osiągnięcie celu. I niestety pochłaniają większe straty, większe ofiary.
Mhm.
Dla nas początki były bardzo trudne, zupełnie inny rynek, właściwie brak tego rynku. Nie było firm, które zajmowały się tym rodzajem działalności w naszej branży, czym my teraz my się zajmujemy.
Mhm, mhm.
Czyli właściwie sytuacja doskonała, bo brak konkurentów.
Brak konkurencji.
Natomiast bardzo niewygodna, ponieważ brak jest potrzeb u naszych klientów.
Rozumiem.
Czyli właściwie początki charakteryzowały się raczej pokazaniem ludziom, czego mogą potrzebować, co my możemy dać, niż jak gdyby zaspokajanie tych potrzeb.
Mhm.
I to było najtrudniejsze. Natomiast no, bycie pionierem na jakimkolwiek rynku jest bardzo trudne, więc wymagało to od nas na pewno dużych wyrzeczeń. Nie szliśmy w dobra materialne, tylko wszystko stawialiśmy na firmę, wszystko inwestowaliśmy w firmę. Więc te początki są bardzo, bardzo trudne. Jeśli ktoś sobie nie zdaje sprawy z tego, że musi jednak e, zrezygnować na jakiś czas ze swoich e, potrzeb, ze swoich marzeń, po to, żeby zrealizować to marzenie na przyszłość, to niestety nie nadaje się do tego. Musisz być konsekwentny, musisz być twardy, żeby dojść do tego momentu, w jakim my teraz jesteśmy.
Proszę powiedzieć, czy mając y, dzisiejszą wiedzę i dzisiejsze doświadczenie, zdecydowaliby się Państwo na taką samą drogę? Jeszcze raz podjęliby Państwo taką decyzję?
Nie ma chyba człowieka, który w ogóle nawet życiowo nie zadaje sobie takich pytań. Gdybym mógł cofnąć czas, to czy, nie wiem, poznałbym tą samą dziewczynę, czy miałbym tą samą żonę, czy zająłbym się takim, a nie innym interesem. My odnieśliśmy sukces. Dla nas kiedyś niewyobrażalny. A więc gdybyśmy mogli cofnąć się w, w czasie o te osiemnaście lat i zadać sobie pytanie, gdyby ktoś tam powiedział z boku, słuchaj, za osiemnaście lat będziecie właścicielami firmy, która za-, będzie zatrudniała czterdzieści osób, która będzie robiła imprezy w całej Polsce i coraz częściej za granicą, bym powiedział, jesteś nienormalny. Inaczej się patrzy na życiowe decyzje wtedy, kiedy odnosi się sukces, a inaczej, kiedy odnosi się porażki. Myślę, że z pewnością podjęlibyśmy decyzję dotyczącą tego, że robimy coś na własne konto.
Mhm.
Ale czy byłaby to ta branża? Nie wiem, nie jestem do końca przekonany.
Powszechnie uważa się, że przedsiębiorca pracuje, pracuje siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jakie jest y, Państwa zdanie na ten temat?
Mam wszystkich zmartwić? <laughs> Jest to prawdą. Jest to prawdą. Nie można uwolnić się od myśli o firmie, ponieważ ta firma jest twoim życiem.